Nas, powtarzam, interesują właściwie wszystkie sumy, każde pieniądze.
Od decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, która odebrała PiSowi niemal jedenaście milionów złotych dotacji, partia Jarosława Kaczyńskiego zbiera datki od swoich zwolenników. Jest to o tyle istotne dla Prawa i Sprawiedliwości, że nie jest wykluczona utrata całej subwencji partyjnej na resztę kadencji. P K W musi jeszcze zatwierdzić sprawozdanie roczne partii, o co w obecnej sytuacji będzie trudno. Dlatego na partię muszą płacić teraz także jej działacze.
Parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości już od września będą wspierać finansowo poprzez darowizny partię Prawo i Sprawiedliwość i tak posłowie i senatorowie miesięcznie będą wpłacać tysiąc złotych, minimum tysiąc złotych, posłowie do Parlamentu Europejskiego minimum pięć tysięcy złotych. Pokazujemy, że to jest niezwykle istotne, żeby oprzeć się złu, które naciągnęło nad Polskę.
Wybawieniem dla PiS może okazać się ich europoseł wybrany na Podkarpaciu, Daniel Obajtek. Były prezes Orlenu w rozmowie z Super Expressem zapowiedział, że jest gotowy wpłacać pieniądze na partię. Jeśli będzie trzeba, to jako europoseł zapłacę o wiele więcej niż pięć tysięcy złotych na PiS, także za prezesa Jarosława Kaczyńskiego, obiecał Daniel Obajtek. W tym roku wpłaciłem na PiS już sto tysięcy złotych, to było w połowie maja. Jak będzie trzeba, to wpłacę więcej. Zawsze poczuwałem się w obowiązku, aby płacić na PiS i tak też będzie i teraz, zadeklarował. Po decyzji P K W partia Jarosława Kaczyńskiego zadeklarowała odwołanie do Sądu Najwyższego. A na konferencji prasowej Mariusz Błaszczak dziękował już wyborcom za pierwsze datki.
Bardzo serdecznie dziękuję za odzew, za pozytywny odzew. Proszę Państwa, około czterdzieści tysięcy darowizn wpłynęło w tym krótkim czasie na konto Prawa i Sprawiedliwości. Dominują sumy niewielkie, kilkadziesiąt złotych. Bardzo za to dziękujemy. To jest właśnie to, czego oczekiwaliśmy.
Wielu polityków PiS w swoich wypowiedziach deklaruje także, że obecna władza powinna pamiętać, że rządzić nie będzie wiecznie. W tym tonie wypowiedział się także Daniel Obajtek. Przyjdą czasy, że nie będzie rządziła P O i wtedy zobaczymy. Ich koniec jest bliski, powiedział. A jak wy oceniacie sytuację PiS? Napiszcie o tym w komentarzach. Zapraszam też do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.